Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać nową malinę, która właściwie nie jest już taka nowa, ponieważ premiera była w zeszłym roku, w czerwcu, o ile dobrze pamiętam. Mamy takie pudełeczko. Dostaliśmy tą malinkę dzisiaj, świeżutka, prosto do rozpakowania. I teraz tak, jest to malinka Raspberry Pi cztery z czterema gigabajtami pamięci RAM. Na początek zobaczymy, co jest w środku, a później postaramy się ją odpalić. Tak prawdę mówiąc, to jest moja pierwsza malina, którą trzymam w ręce. Wcześniej nie miałem nigdy z tym do czynienia, więc pierwsze wrażenia w ogóle są takie, że jest to bardzo malutka płytka. Myślałem, że jest to troszeczkę większe. Dla porównania pokażę Wam tutaj z myszką. Jest to standardowa myszka. Powinno mniej więcej być widać, jakiego jest rozmiaru ta płytka. Mamy dwa porty U S B trzy zero, dwa porty U S B dwa zero, wejście do podłączenia do kablu Ethernet. Poza tym gdzieś tutaj, o, tutaj mamy slot na kartę microSD. Dokładnie. A, dwa razy micro H D M I. Kabelek również został zakupiony. Eee, dokładnie, jeszcze nie rozpakowałem. Zajmę się tym troszeczkę później. Przy okazji mm, mam jeszcze ładowarkę, która jest w tym momencie, zasilacz jest w tym momencie na U S B trzy, U S B C. Jest to europejska wersja. Mniej więcej wygląda to tak. Oryginalna od Raspberry Pi, dedykowana. Zobaczymy. Co jeszcze mamy do tego? W opakowaniu znajdowała się również instrukcja obsługi. Mhm. Jakaś naklejeczka. Ok. Może nie naklejeczka, bardziej kartka. No i instrukcja obsługi. O, bardzo proszę, nawet mamy, mamy instrukcję po polsku. Tego się w sumie nie spodziewałem, ale dobrze, że coś takiego jest. Dobra, spróbujemy ją uruch-, spróbujemy uruchomić. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jeszcze taki może krótki ogląd, jak to wygląda.
Dobra. A, poza tym w międzyczasie jeszcze czytałem, że może być problem z temperaturą, więc w ramach, w ramach eksperymentu, który przeprowadzimy później, dokupiłem radiatorki, których niestety nie mogę znaleźć, ale w takim razie... A, jest, tutaj są. Mamy takie radiatorki. Mam nadzieję, że temperatura będzie troszeczkę niższa. W przyszłości planuję jeszcze zakupić coś takiego jak I C Tower. Jest to chłodzenie do maliny, ale w momencie dopiero jak będę testował, e, wydajność tego, tego urządzonka.